Zobaczcie brak zrozumienia w narodzie problemu. Wyrywają dziecko, tak, tutaj niesie, wyrywają dziecko, są krzyki, oni wyrywają siłą, nie? No i wszystkim się wydaje, że to jest zła sytuacja przeciwko dziecku, tak? Tak zmanipulowała telewizja, program Reporterzy, wyrywają siłą.
Ile jeszcze cierpienia zafunduje świat temu ośmioletniemu dziecku? To mała Ines. A tak wyglądał jej ostatni dzień w Polsce. Ines przeżyła tu już więcej niż niejeden dorosły. Najpierw nagle i niespodziewanie zmarła jej matka. Teraz dziewczynka została siłą odebrana rodzinie zastępczej.
No i dobra, dziecko zostaje odebrane siłą rodzinie zastępczej, rozumiecie, handlarzami dzieci, tak? Od handlarzy dziećmi. I zobaczcie, jakie tu są komentarze w ogóle, nie? Okiem prawa walczymy o przyszłe pokolenia, nie? To jest, możecie tam zobaczyć to nagranie. I teraz nawet jeden z ojców pisze, w czasie II wojny światowej też tak odbierali dzieci. Rzeczywiście odbierali dzieci rodzinom zastępczym w czasie II wojny światowej i oddawali ojcu? Ludzie, wy się obudźcie, naprawdę. Obejrzyjcie najpierw materiał, zastanówcie się, o co chodzi, a nie tylko na zasadzie, że dziecko krzyczy, bo dziecko nie wie, o co chodzi, tak? Że wraca do taty, którego nie widziało, bo zostało uprowadzone wcześniej od taty. I zobaczcie te komentarze. Chamstwo i kurestwo ogarnia ten kraj. Jebana milicja, zorganizowana grupa przestępcza, terroryzująca, mordująca Polaków. No rzeczywiście? W Polsce nie ma żadnego prawa. Wyświetl 826 takich komentarzy tam jest. Nie mogę na to patrzeć, coś okropnego. Wola ten płacz woła o pomstę do nieba. Żyjemy w pojebanym kraju, w chorym prawem albo jego braku. Gdzie jest rzecznik praw dziecka? Jak można zabrać w ten sposób dziecko? Nie jedyna sytuacja w tym chorym państwie. Czyli zobaczcie, jest sytuacja, że ludzie, którzy zarabiali, bo pamiętajmy, że rodzina zastępcza może mieć do 8 dzieci, 4500 dostaje za dziecko, tak? Czyli ci ludzie niesamowicie cierpią z tego powodu, że stracili kasę, a ludzie piszą, jakie to straszne, że dziecko jest oddawane tacie. Naprawdę żyjemy w chorym narodzie, no i to po prostu ci ludzie po prostu pokazują swoimi komentarzami tym, co tu się dzieje, że nic absolutnie nie rozumieją.